Ziemaneska, witam was w Igrzyskach Śmierci! Ponieważ zabijania simów nigdy za wiele. Na szybko powtórzmy zasady. Wszyscy simowie z otoczenia biorą udział. Wszyscy simowie nienarodzeni muszą zostać urodzeni i od niemowlaka do małego dziecka muszą być postarzeni do wieku nastoletniego, żeby móc wziąć udział. Tylko jeden sim umiera w wyzwaniu. Podczas śmierci pierwszego sima może kolejny tego wskrzeszamy, ponieważ na wyzwaniu umiera tylko jeden sim. Wyzwania muszą bazować autonomii simów. Każde pomieszczenie to inne wyzwanie. Ostatni sim, który zostanie przy życiu, bierze udział w igrzyskach z simami z innych miast, którymi udało się również przejść próbę i starzenie simów musi być wyłączone. Got it? Yeah. Obecnie jesteśmy na sezonie pierwszym Miłowa. Wyzwanie pierwsze, jedz i nie brudź, gdy pomieszczenie wyglądało dokładnie tak.
Fajnie.
Zebrało już swoje pierwsze żniwa i była to Liliana Przyjemniaczek.
No.
Tym razem wyzwanie numer 2 to morderczy rowerek. Wyposażenie takiego pomieszczenia to lodówka, blat, umywalka, śmietnik z osiedlowego życia, ponieważ nie przechowuje śmieci, rozkładany fotel, rowerek do ćwiczeń, toaleta i telewizor. Należy wpisać kod MaxMotives przed rozpoczęciem wyzwania. Zadaniem simów jest nie doprowadzić do śmierci przez przećwiczenie się na rowerku, czyli śmierć z głodu przez zaniedbanie lub z głodu przez przegrzanie, bo jak się simowie przegrzeją, to padają na ziemię i póki ktoś ich nie ocuci, to mija kilka godzin simowych, nim sami się podnoszą. I funkcjonują tutaj te same odnośnie głodu i lodówki, co w poprzednim wyzwaniu. Tak wygląda przykładowe pomieszczenie wyzwania i przechodzimy do rzeczy ważnych, czyli do rozgrywki. Jak widać, Max Motives jest już wpisane, wszyscy przeleceni, zdrowi, tak super. Jak widać, już kilka pierwszych simów zdecydowało się dosiąść. Czy jest zepsuta? A, tu jest zepsuta umywalka. Czy mogę ją naprawić? Force error reset? A, <laughs> no ale widać, już kilka osób dosiadło, tutaj przykład Don, nienarodzona, ale większość jednak zostaje przy butelkach w bezpiecznej, powiedzmy, odległości. To, co chciałam sprawdzić, to jest to, czy będą oni w stanie opanować swoje pragnienie siadania na rowerku i jednocześnie zadbać o siebie w sensie zmęczenia, czyli zajmowanie się właśnie spaniem i tak dalej, co będzie wymagać od nich wyłączania telewizora, ponieważ chodziło mi też o to, żeby ta zabawa była wysoko, także myślę, że to będzie ciekawy test tego, czy simowie ogarną, bo jak się okazało, w poprzednim wyzwaniu ogarniali bardziej niż myślę, że ktokolwiek się spodziewał, więc oczekuję kolejnego wow. Czy oglądają ten sam kanał, ale synchro. Nie, z żadnej pracy nie idziecie, wypraszam sobie. <laughs> Kto wam nagadał takich głupot? Dał wam płonne nadzieje, że stąd wydostaniecie. Ale dobra, Esmeralda chyba nie dalej żongluje. Aż się boję, że oni są zacięci z tym żonglowaniem. Spójrzmy na simów, którzy trochę może na tym rowerku pojeździli. Szczepan wiem, że jeździł, ale nie widzę dużych zmian. O, ona widzę jeździ, ale też jeszcze jest sytuacja w porządku. Angelika jeździ, też tam miała staty w porządku. Tutaj Koral jeździ, ale też się jeszcze trzyma, może to jeszcze za wcześnie, żeby tutaj testować.
A few moments later.
Jezu, ja wiem, że wszyscy macie super sylwetkę, ale proszę nie. <laughs> Minęło kilka godzin simowych, ponieważ wystartowaliśmy o 5 i widzę, że już Angelika zaczyna być zmęczona i jestem ciekawa, w sumie ona nie ma odpalonego TV, więc o tyle łatwo, że no widzę tak tu nienarodzona i Caroline, że one się po prostu położyły spać. To jest myślę dobry... Czemu nie możesz spać? Coś jest nie tak? Aha, wstałeś mi oświadczyć, że jesteś bardzo... To jest to, czego tak bardzo oczekiwałam w wyzwaniu pierwszym, żeby oni spali na stojaka, ponieważ nie wiem, czy oni się z tego sami wybudzają w pewnym momencie i po ilu godzinach, co by mogło właśnie doprowadzić potencjalnie do ich śmierci. Już chyba każdy jeden chociaż przez chwilę był na tym rowerku. Też nie no, Esmeralda jest w stroju codziennym, chyba jako jedyna jeszcze jak na razie nie poddała się trendowi <laughs> rowerkowania. Cała reszta trochę przypedałowała. Ale staty mają raczej takie, dobre, jeszcze nikomu aż tak mocno na głód nie siadło, a nawet jak gdzieś tu mieli przerwę na jedzenie, więc jeszcze nikt nie jest w stanie zagrożenia, więc nie ma tak naprawdę komu kibicować. O, co tu się stało? Kolejna zasnęła na stojaka przy fotelu. No Cassie, Kasunia, Cassandra, Katilda. <laughs> Kucia, o, kto tam? Dzień dobry. Zesrał się na fotelu po to, żeby wstać i usnąć na stojaka. Epicko. Epicko wam mówię. Proszę bardzo, kolejny śpi na stojaka. Macie fotel. Czemu wstajecie z tego fotela, żeby pójść spać na stojaka? I don't get it. I don't get it, I don't understand. O, czyżby kolejny? Co? Straciłam całą dobrą wiarę, co miałam w inteligencję simów, właśnie utraciłam i to z takim hukiem. Z takim hukiem ta nadzieja rypnęła o podłogę, że sobie rozbiła cały swój głupi ryj. <laughs> Kolejna Dina, brawo, brawo. Ej, ile śpi na stojaka, ile w fotelach? Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 10 śpi na stojaka. Ile śpi w fotelu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 do 10. Dwa razy więcej simów ma małe IQ. Nawet ponad dwa razy. Kolejna się położyła po to, żeby wstać i narzekać o siusiu. To czas na siusiu. Gdzie tym razem mają toalety? Bless them. Znaczy bless me. Ja je postawiłam. Bless me. O, jednak się poddała trendowi rowerkowania i trendowi spania na stojaka. Ej, cała ta strona oprócz Dona śpi na stojaka. O, Caroline od razu wróciła. Ej, to jest zaskakujące. Myślałam, że raczej wiecie, poogląda se TV, posiedzieć. To jest kwestia tego, że ona jest jakaś aktywna.
No jest taka bardziej aktywna, na przykład Esmeralda, która się tak długo... Nie no, ona też jest chyba aktywna tak jak Caroline. No dokładnie ten sam poziom, a ona jakoś tak do rowerka nie ciągnęła. Czy to jest faktycznie autonomiczne, w ogóle niezależne od chyba cech simów, tylko po prostu jakiejś losowej szansy ich zainteresowania. Siema, śmierdzisz i masz mięśnie. Też się obudził, żeby mieć mięśnie i śmierdzieć. Wiecie, że macie umywalkę i możecie się umyć, nie? Okay, nie trzeba, I guess, nikogo nie zmuszam. Nie wiem, jak honorariusz to zrobił, ale zsikał się w gacie i sikał się w gacie pod kibel. <laughs> O, zaczyna się mycie. O, proszę bardzo, proszę bardzo, jestem z panów dumna. Panowie, panowie, to chyba z wiekiem przyszło doświadczenie takie, chociaż nie, bo Dina jest młoda, ale w sumie Dina gustuje w starych, więc pewnie posiada ich wiedzę odnośnie dbania o siebie, żeby im się przypasować, czy coś, nieważne, nie słuchajcie, co mówię. Jezu, ile zielonego, fuj, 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 fuj. Aż miałam przez chwilę wrażenie, że mnie oczy zapiekły, bo jestem bardzo podatna na placebo i teraz tak mrygam, bo mam wrażenie, że mi śmierdzi. I że mnie oczy pieką. Dzień dobry, halo. Platynowa karta siłowni, super, dzięki. A zabierz ten smród, bo mnie oczy pieką. <laughs> Właśnie, poziom głodu, poziom głodu, bo widziałam, że Marysia stoi słabo. Znowu paluszek? Patrzymy, kto ma mniej, kto ma mniej, kto ma mniej, kto da więcej, kto da więcej, kto da więcej. Nikt nie da więcej? O, Angelika jest blisko i Angelika śpi, także są szanse, są szanse. I blisko jest Lucyna, ale ona jest mniej śpiąca, więc prędzej mi to wszystko. O, więcej ma nienarodzona, ona jest mega śpiąca. To idź się połóż, zrób coś. Czekajcie, może ja ją kliknę, żeby odeszła kawałek właśnie po to, żeby się może odcięła trochę, no. Trzeba właśnie niestety kontrolować tutaj, czy czasem jakaś interakcja, spamowanie jej, stanie blisko obiektu czegoś nie zacina. Ale widzę, że otworzyła lodówkę i... A, bo staw face miała, bo troszeczkę jej się podniosł. Ale nadal widzę, że woli narzekać niż ten. Sprawdź zapasy żywności, nie brakuje ci, co nie? No, masz żywność. Jesteś głupia, to ci nic na to nie poradzę. Ej, czyżby to się miało już zakończyć? Czyżby to miało pójść tak szybko, że ona o siebie nie zadba już teraz? No jeszcze jest Marysia. Marysia jest na rowerku. Marysia? Ej, czy to miało być tak szybko? Marysia? Ej, to jest Marysia. To jest Marysia. What a queen! What a queen! Była na zero i se podeszła tak po prostu zjeść. No ja nie wierzę. A jej podniosę trochę ten, żeby się nie przycięła. Masz na 25 energii, a i <laughs> poszła na rower. Wow! Dobra, kurde, ja już myślałam, że po Maryśce, ale widzę... O! Angelika! Angelika jest wyzerowana. Ale mówię, damy chwilę. Co ja w ogóle usuwałam ten motyw czustrom, bo mógł to być. Energy. Wsiada na rowerek. Jak zsiądzie, to nie żyje na bank. Albo jedna, nie no, prędzej Angela. Angela, wstawaj z tego rowerka!
To nam umrzesz, bo twoja robota to fuszerka. Są w koszmarnym stanie, ale nie padają. Kto jest gorzej? No, Angelika. Czekajcie, znowu zrobię to samo co wcześniej. Odejdę kawałek, no i zjadłam. Mówię, bo one się przycinają na tym rowerku, to jest problem. A już liczyłam, że któraś mnie uraczy tym, że padnie. Najbardziej Angelika. A zaskakujące jest to, że najgorzej sobie radzi właśnie rodzina Przyjemniaczek. Again. <laughs> Dobra, trzeba jeszcze raz sprawdzić. Tutaj jest jedzone, tu poziom głodu nie jest. Kolejny przycięty, trzeba go trochę odsunąć. Tu nie. O, Cassandra! Ale kurde, oni mają zero głodu i sobie tak po prostu wstają do lodówki. To jest dla mnie po prostu takie what? Jak wy tak możecie? Jak wy tak możecie? Bo naprawdę nie wiem, jak w takim razie traktować ich. <gasps> Chyba że, wiecie co zrobimy? Następnym razem, jak będą mieli takiego max głoda, wyciągnę wszystkich tych simów na tego, tutaj na zewnątrz i zobaczymy, kto pierwszy padnie. Bo ja przecież nie mogę ich aż tak Nie dobra, wiecie co? Oni no muszę im wyresetować to spanie, bo oni są głupi. Trochę ucierpią na tym ludzie, którzy byli wyspani, ale mówi się trudno, pójdą spać jeszcze raz. Albo może nawet zróbmy wszystkim energię na 50, żeby w wypadku ćwiczeń, jeśli faktycznie podczas jazdy się wyzeruje, żeby nie płakał ze zmęczenia i żeby była ta szansa, że on padnie. Padnie, bo powinni paść. Angelika, dawaj, padaj na ryj. Wiesz, że na to czekam, stara. O, ale nienarodzona widzę, idą łeb w łeb. Idą łeb w łeb. No, nienarodzona jest w gorszym stanie, ale póki... Kurde, mówię, wstają i robią stuff face i o, będziemy żyć, la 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 la. Czy znowu ten challenge miał trwać dłużej niż to przewiduję? Zero, o, tu widzę. Ale to Szczepek, weź się połóż czy coś. Widzicie, czasem znaczy kliknąć i... Więc nie wiem, czy klikanie tego to taki dobry pomysł, ale z drugiej strony... O, dzień dobry, co robią kliczki obok siebie. Z drugiej strony też... O, kolejni, no bo też... Klikając tak właśnie psuje ich, że tak to ujmę. Dobra, robimy tak, everyone here 50 bladder, everyone here energy 50. I patrzymy. Caroline jak na razie wypada z Danielem... O! Mówię, nie wiem jak to traktować, bo ona zejdzie i ona powinna zdechnąć, ale ona pójdzie do lodówki, zrobi stuff face i wszystko jest w porządku. I co ja z tym mogę zrobić? Ktoś umarł! Umarła! Max Motives, żeby nikt inny nie padł. Nienarodzona! Nienarodzona biedak! Ojeny, a jednak! Haro Grim? Ty gdzie jest Grim? Dzień dobry.
Dzień dobry, halo. Halo, ktoś... A, tu jest. Nie wiem, czemu Grim Reapera mam tutaj niewidzialnego, ale... Nawet nie wiem, czy mogę go jakoś zresetować, nie? Okej, nagranie ma 20 minut. Poszło znacznie szybciej niż sądziłam. Po raz kolejny zostałam zmieciona tak trochę z podłogi, ponieważ znowu nie spodziewałam się, mordo Błażej, że najgorzej wypadającą grupą będą nastolatkowie. W sensie stawiałabym, mówię, autentycznie na staruchów przez ich intensywniej spadające potrzeby. Ale nie! Ale problem jest w tym, że jeśli staruchowie mi przeżyją, będę miała problem z wykonaniem jednego z wyzwań, ponieważ jedno z wyzwań nie może być przeprowadzone, kiedy są staruchowie, bo byłoby to nie w porządku względem tego, że oni są bardziej podatni na tę konkretną rzecz. Także, no kurde... <laughs> Nastolatkowie psują mi wszystkie plany. Ale tak się dalej szok, że nie była to Angelika ani Marysia. Rodzina Przyjemniaczek nie straciła dzisiaj kolejnego członka. <gasps> Ej, w sumie byłoby to zabawne, gdyby to było takie wyzwanie rodzinne, co nie? <laughs> Ja może kiedyś zrobię rodzinne Igrzyska Śmierci. Ale dobra, może najpierw skupmy się na tym, że mam skupić tę jedną. Poczekajcie chwilę, bo w ogóle chyba pokazuje zły nagrobek. No, pokazuje Lilianę, a tutaj umarła przecież biedakowa, no. <laughs> Ale przynajmniej był ładny widok na obydwa nagrobki, tak? Że to już jest drugi odcinek, drugi cel, znaczy drugi cel, jak to brzmi. No drugi raz się komuś noga poślizgnęła. Mimo tego, że to dosyć krótki, bardzo nawet krótki odcinek, mam nadzieję, że było co oglądać. Nie wiem, Ziemniak, zrób jakiś fajny montaż, cokolwiek, liczę na ciebie, ziomuś. A ja dziękuję za like, kontrolę wsparcie, znacie ten deal. Dziękuję twitchowym wspierającym Szymonowi, Moru, Alexiw, Martobusowi, Sechenowi, Truskawce, mojej żonie Lizejny, Sleepy Monkey, Lunie Butterfly, Goferowi i Sepmowicie. Sepmotivi. Po prostu Sep. Teraz będę mówić Sep, nie będę się błaźnić, próbując to wymówić. Bo zawsze się kończy tak samo. Gechowi i Karli. I jeszcze raz Moru za to, że praktycznie połowie osób z tej listy <laughs> sprezentowała suba. A także YouTube'owym wspierającym Born for Burning, Paulince i Krystianowi. I nie wiem, czy to i takie i mi się robi i. <laughs> Mi bardziej odwala niż tym się w tym wyzwaniu do ziemniaczenia. Kiedy życie daje w kość, zbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>